W dzisiejszym odcinku nagrody za zadania rankingowe. Lecimy więc od razu do szafki. Zacznijmy może tutaj od lobby. Mamy dwie nowe ikony sztandaru. Oto jedna z nich. Czyli mamy takiego wilczka. Możemy oczywiście zmienić sobie tutaj tło, na jakie tylko chcemy. Na przykład na takie. Druga tutaj ikona sztandaru to jest tutaj. Czyli taka czacha. Spróbujmy również kilka różnych kolorów. Na przykład taki może zostać. Dalej mamy ekran wczytywania. Diablica na kółkach. Wypal sobie drogę do zwycięstwa. Lecimy dalej. Malowania nowego nie mamy, ale za to są emotki. Mamy dwie emotki animowane. Flaga z czaszką. Wybuchowy płomień. Oraz 4 graffiti. Trzymaj kciuki. Król Banita. Dziki As. Oraz Baron Kane. Teraz czas na postać. Tutaj mamy na przykład trofeum Alfy. Czyli oczywiście plecak, przywódca Watachy. Sprawdźmy, jak się prezentuje. Sprawdźmy oczywiście na różne warianty kolorystyczne. Tutaj mamy srebro, złoto, platyna, diament, Elita. Champion. Oraz Ranga Unreal. Jeśli oglądaliście poprzedni film z tej serii, to niestety tam się z jakiegoś powodu, prawdopodobnie jakiegoś błędu, nie dało podglądnąć innych rang, a teraz na szczęście jest to możliwe, więc jestem szczęśliwa, że mogę Wam pokazać wszystkie warianty plecaka. Ale to nie wszystko. Mamy oczywiście jeszcze kilof. Drapieżnik alfa. Zawsze na czele watachy. Mamy jeszcze lotnię. Rankingowy Skarbo Parasol. Pochwal się ciężko zarobionym bogactwem. I tutaj również są nowe style do wyboru w zależności od rangi. Czyli lecimy. Mieliśmy brąz, mieliśmy srebro, czas na złoto, platynę, diament, elitę, czempiona. Proszę, mamy również Unreal. Chciałabym tylko zauważyć, że prawdopodobnie wszyscy oglądający może nawet nie kojarzą, ale mają w swoim wyposażeniu bardzo podobną lotnię. Skarbo Parasol. Pochwal się bogactwem. Nawet opis jest podobny. Sami zobaczcie. Czyż nie?
Co o tym myślicie? Czy jest to trochę wtopa ze strony Epica, że zrobili tak naprawdę dwie podobne lotnie? Czy jednak po prostu tak przyjmujecie, że jest i wam się podoba? Dajcie znać w komentarzach. Dajcie również znać, co myślicie o wszystkich tutaj pokazanych nagrodach rankingowych.